Tak wygląda legitymacja dla pana Jacka Rogali. Jest to Gloria Artis, którą wręczam z wielką przyjemnością. Ona jest brązowa, ale będzie złocieć z czasem. Pan dyrektor jest jeszcze cały czas młody. Z życzeniami, aby ten obiekt służył i z podziękowaniem za determinację do tego, aby ta inwestycja, krótko mówiąc, była rozpoczęta. Były to życzenia kierowane do marszałka i do mnie, jak widać skuteczne.
Wyróżnienie otrzymane z rąk ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego to uhonorowanie osiągnięć w twórczości artystycznej i kulturalnej Jacka Rogali, dyrektora Filharmonii Świętokrzyskiej. Odznaczenie Gloria Artis przyznano także za zasługi w budowie Międzynarodowego Centrum Kultur, nowej siedziby Filharmonii Świętokrzyskiej.
Lat bardzo intensywnej pracy, żeby to marzenie, które właśnie... Ja, jak mówiłem do pana ministra, dziękując mu za to odznaczenie, traktuję je troszkę symbolicznie, jako z jednej strony wyraz podziękowania całemu zespołowi, bez którego przecież nie dałbym sobie rady, ale także nie chcę traktować tej nagrody jako nagrody, no nazwijmy w cudzysłowie, budowlanej, bo czujemy wszyscy, że ten obiekt to jest kawałek sztuki, to jest nagroda artystyczna. No bardzo wzruszające, zawsze jest to miłe, że ten trud, ten wysiłek, w tym wypadku wieloletni, został w taki sposób doceniony.
W trakcie wizyty w Międzynarodowym Centrum Kultur minister Bogdan Zdrojewski obejrzał nową siedzibę Filharmonii Świętokrzyskiej, którą ocenił niezwykle pozytywnie. Minister podkreślił nie tylko imponujący wygląd i europejską jakość obiektu, ale także jego uniwersalne znaczenie.
Są to takie przedsięwzięcia, które budują prawdziwe emocje. Budują prawdziwe emocje, bo one są w obszar sztuki wysokiej adresowane. One mają swój ważny potencjał i to taki potencjał, w którym jest zarówno szacunek do tych artystów, którzy już nie żyją, a którzy pozostawili nam fantastyczne dzieła, ale też szacunek do tych wszystkich, którzy wchodzą w życie dorosłe, są małolatami i będą przychodzić tu do Filharmonii po to, żeby uczyć się wrażliwości, budować tą własną wrażliwość.
Podczas spotkania rozmawiano także na temat planów rozwoju Filharmonii i jak się okazuje, pomysłów na zagospodarowanie obiektu nie brakuje. W przyszłości planowany jest festiwal filmowy, edukacja muzyczna oraz warsztaty dla młodzieży.
Chcielibyśmy urządzać tutaj warsztaty, tak aby młodzież obeznawać z instrumentami, żeby mogli zagrać na perkusji, nie wiem, na skrzypcach, więc a oprócz tego tak naprawdę bardzo profesjonalna muzyka jest, kilka pomysłów nie wiem, na festiwal filmowy. Stoimy tutaj na kanale weneckim, tutaj będzie mogła orkiestra się zmieścić, a na scenie będą mogły być formy baletowe, taneczne, więc także daje nam duże pole do popisu i myślę, że będziemy tutaj wypełniać tą rolę znakomicie.
Są wspaniałe możliwości do tego, żeby zachęcać zwłaszcza młodych ludzi, nawet dzieci, pokazywać tę kulturę wysoką jak kulturę bliską, popularyzować ją.
Są złożone też projekty, o których rozmawialiśmy dzisiaj z panem ministrem. Zabiegamy o finansowanie, aby właśnie muzykę poważną, klasyczną przybliżać szerszemu kręgowi społeczeństwa. Także mam nadzieję, że nam się to uda i będziemy mogli mówić o sukcesie nie tylko w wymiarze tym materialnym, który widać, ale również tej warstwie miękkiej, kwestii świadomości, wrażliwości na ten rodzaj muzyki.
W podziękowaniu za pomoc w realizacji inwestycji marszałek Adam Jarubas podarował ministrowi Bogdanowi Zdrojewskiemu świętokrzyską Baba Jagę.
Dziękuję bardzo. Bardzo się ucieszyłem teraz, jak zobaczyłem tą Babę Jagę, bo następna wizyta tu.